Nigdy nie byłem ministrantem ani lektorem. Nie byłem w żadnej, nie należałem do żadnej oazy. A do kościoła zacząłem chodzić z własnej woli w wieku dwudziestu jeden lat.
Fabuła filmu toczy się w małym miasteczku prowincjonalnym. Do parafii w tym miasteczku przyjeżdża nowy ksiądz. Angażuje się, otwiera razem z takim właściwie opiekunem takich grup ognisko dla chłopców z trudnych rodzin.
Ksiądz browara pije?
No muszę sprawdzić, czy nie ochrzczony.
Krok po kroku dostrzegamy problemy, z którymi się boryka, jego wewnętrzne, bardzo ludzkie problemy. Przede wszystkim namiętność, problemy z nałogiem. Cały ten film jest taką właściwie opowieścią o, o, o niemożliwej namiętności, miłości, o, o walce z samym sobą.
Boję się, że coś niedobrego dzieje się w ognisku.
Czego ty chcesz? Tego samego co ty.
A czemu księdza z Warszawy na taką wiochę przenieśli? To jest chyba kara dla ciebie, co? Ja gram Ewę, taką postać szalenie sfrustrowaną, która z dużego miasta przyjechała właśnie za mężem do tego małego miasteczka i właściwie nie ma własnego zajęcia, jest smutna, sfrustrowana. Ona, jak zresztą wiele innych osób, lgnie niesamowicie do księdza Adama, właśnie można powiedzieć, że się w nim zakochuje, o ile to można <laughs> nazwać miłością.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Zajmę się tą sprawą. Nie zamiatamy pod dywan.
Andrzej rzeczywiście dokonał rzeczy niezwykłej. Zresztą trzeba tutaj też przypomnieć, że kiedy byliśmy na przykład na festiwalu w Berlinie, na Berlinale, to jego rola zrobiła w ogóle furorę i miał nieprawdopodobny odbiór gdziekolwiek, jak się pojawialiśmy, to ludzie nie tylko bardzo ciepło i pięknie mówili o filmie, ale również o jego roli. I właśnie piękne jest to, jak pokazał taką dwoistość tego, tego człowieka, że potrafi być porywający, charyzmatyczny i potrafi być jakiś nawet niemal żałosny.
Codziennie umieramy i rodzimy się na nowo.
To jest szalenie aktualny temat, taki bardzo potrzebny moim zdaniem.
Tak?
Czy można się wyspowiadać?
Teraz nie można.
Dlaczego?
Jest sprzątanie.
Witam, Maja Ostaszewska, bardzo serdecznie zapraszam na film W imię Małgośki Szumowskiej.